Spoczywasz w swojej wannie jak w różowych wodach porodowych macicy. Chciałeś korygować rzeczywistość, a ona zagnała cię w ślepy zaułek. Ja zaniechałem już zajmowania się rzeczywistością. Wyobraźnia jest moim życiem. Rewolucja przestała mnie interesować.
Widzicie państwo? Marata?
Czymże jest jedna wanna krwi wobec krwi, która będzie jeszcze płynąć?
Widzicie? I czekacie, aby nożem go pchnęła ta dziewczyna!
Ten krzyk jest we mnie! To ja jestem rewolucja! Desant!
Tego nie można nazwać budującą sztuką, która pomaga wrócić do zdrowia pacjentom. Przeciwnie. Sztuka niepotrzebnie ich podnieca.
Jeszcze nie teraz.